Witajcie poligamiści, ja nazywam się Konrad Hildebrandt, ze mną jest Paweł Kamiński, a także Krzysztof Piesiek.
Cześć, witam.
Witam.
Tak, i dzisiaj będziemy grać w Gears of War trzy, tylko że żeby nie grać w kampanię, którą tak czy siak widzieliście na setkach zwiastunów, postanowiliśmy zagrać w to, w co Gearsy są najfajniejsze, czyli w tryby sieciowe. Więc jest nas tutaj trzech, mamy dwa pady, ekran jest dzielony na pół i zaczniemy od pierwszego trybu, czyli od Hordy. Horda to taki klasyczny tryb, który nie pojawił się po raz pierwszy w Gearsach, ale jako nazwa Horda został przez Gearsy spopularyzowany, czyli dwóch lub czterech w zależności od... Znaczy właściwie dowolna ilość graczy od jednego do czterech może st- stoi przeciwko kolejnym falom tytułowej Hordy. Więc dzielni chłopcy zaczną od fali pierwszej. Tutaj jesteśmy na ekranie wyboru postaci. Na, na, na starcie można mieć tylko tych postaci pięć, ale wraz z postępami w kampanii i w innych różnych osiągnięciach odblokowują się kolejne postacie, więc Paweł jest na górze, czy Krzysiek jest na górze?
Paweł jest na górze.
Więc Paweł, który jest na górze, będzie grał jako Dominik Santiago, a Krzysiek na dole jako Ania.
Zawsze chciałem być... No nie, to źle zabrzmi.
Zawsze chciałeś być kobietą.
Tak, zawsze chciałem być seksowną laską.
Tak. No, z tego co pamiętam, w dwójce w Hordzie nie było tych wszystkich takich różnych zasieków, budowli, które się odblokowuje za kasę, były po prostu kolejne fale przeciwników, więc tutaj poza jakby wątkiem przetrwania jest także co, coś jakby szczątki tower defense'u.
Nie było. Nie było. Tak, na przykład... Tak, kup barierę. Możemy sobie zasieki z ostrych noży maczanych w sosie salsa kupić.
Tak. Ale chyba któryś z was musi kupić ten taki posterunek, bo bez niego nie rozpocznie się gra.
No dobrze, no to idziemy ten.
To takie ten czerwony... A nie, już chyba skoro jest czerwony, to już chyba ktoś kupił.
Skoro jest czerwone, to chyba nie kupimy. Stanowisko dowodzenia.
A nie, a to już chyba jedno, już chyba jedno kupiliście.
Tak.
Okej. Jeszcze trzy sekundy i wbiegnie pierwsza fala.
I zaczyna się, tak.
Więc za kasę można kupować amunicję, można kupować jakieś różne zasieki, a także nowe bronie, bo z- zaczyna się z podstawowym karabinem Lancer, yy, ewentualnie Retro Lancerem, czy też miażdżycielem, czyli tą podstawową bronią lokustów.
Retro Lancer jest całkiem niezłym kozakiem.
Oj. Tak, bo ja jeszcze, ja jeszcze grając w, w kampanię singlową użyłem go z dwa razy, miałem go szczerze powiedziawszy dość.
No kurczę, ja też tak jak zacząłem retro, to tak mi się skojarzyło, mówię, a nie, retro to nie, bo lubimy nowoczesne jakieś zabawki, a później zacząłem go używać. No i zasada jest prosta. Możesz go używać tak, strzelać z niego przez dosłownie sekundę i później przestajesz cokolwiek trafiać, ale przez tą sekundę śmierć, po prostu śmierć.
No. No ale Retro Lancer nie ma jednej podstawowej rzeczy, jaką jest piła mechaniczna.
No ale ma bagnet, proszę cię, tym bagnetem też możesz po prostu tych lokustów miażdżyć. O, a temu odstrzelimy łeb. No i już, udało się.
O, i pierwsza fala została rozgromiona w niecałe dwie minuty.
Tak jest.
Gearsy przez tą swoją krwawość mają taką otoczkę, o, gry dla prawdziwych growych twardzieli, ale prawda jest taka, że to jest bardzo przystępna i prosta gra.
Tak, a, ale jest też dla twardzieli. Nie, nie umniejszaj nam.
No.
Jesteśmy twardzielami i to jest gra dla twardzieli.
Którzy chowają się za murkami, żeby życie im się zregenerowało.
Ja się nie chowam, jak widzisz. Biegnę, po prostu nacieram.
Oj, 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 krab, krab, te kraby są wkurzające. Ale na szczęście łatwo giną.
O, i drugi, tak, i drugi piłą.
I trzeci piłą. Tak to się robi.
Uuu. Oj, to teraz będziecie mogli sobie kupić lepszy posterunek.
To ja inwestuję. Jako strona naszej złotówki.
Zainwe- zainwestuj w infrastrukturę.
Ja mam dwa i pół kafla, Paweł ma tysiąc sto. Niedawno dyskutowaliśmy o tym, co można zrobić z takimi pieniędzmi.
Więc... O, więc Paweł kupi sobie swój wymarzony łuk.
Więc ja kupię stanowisko dowodzenia. Nie wiem dlaczego akurat tutaj.
No, nie udało mu się kupić łuku. Dlaczego?
Nie wiem dlaczego tutaj, ale kupiłem. A Paweł kupił drut... Nie, te zasieki takie. O, tak.
Paweł, dlaczego nie kupiłeś łuku? Wow! Paweł stał się ekspertem od kolczastych barier. Tylko on potrafi stawiać tak kolczaste, kolczaste bariery. I trzecia fala.
Tak, zaczyna się. Obróbka skrawanie nie była.
Dawaj Paweł, zabij go, zabij, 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 zabij go! O tak. Ale ja pamiętam, jak grałem w pierwszą część, to te wszystkie takie egzekucje piłą rzeczywiście robiły na mnie wrażenie.
O, są to rzeczywiście.
A dwie części dalej to już jest takie a, a man, been there, done that.
Takie tak. Bo trochę też animacji brakuje tych takich e, e, rozkrawania.
Paweł się wykrwawia. Paweł, jak czujesz się taki bezbronny i bezsilny?
Totalnie. Wielki, muskularny facet na kolanach, czołga się dramatycznie. Czy widzisz, jak dramatycznie się... A, próbowałem.
To się nie uda.
Paweł, to ja, twoja dobra wróżka, mówię, że kończy ci się amunicja.
Oj, ktoś strzela do nas.
Bardziej się boję zajścia mnie od tyłu, bo tu jest drugie wejście, którego zupełnie nie bronimy.
Oj, bronicie.
Tego boi się każdy.
Więc Paweł osłania tyły Krzyśka.
Prawdziwy męski humor.
No tak, bo generalnie dwa, we dwóch pilnujecie jednego wejścia, zamiast jeden pilnować tego, drugi tamtego.
Tak jest skuteczniej, bo...
Przestańcie, bo ten koszarowy humor mi się mocno <laughs> udzielił.
Ej, no to są, to jest Gears of War, to nie da mi się mieć innego humoru niż koszarowego. No. To jest opowieść o twardych, spoconych facetach, no to tu mogą być tylko żarty o penisach.
Pilnujących jednego wejścia.
Tak.
Znowu nie mam amunicji. Jak to jest? Pawle, okopujemy się tak jak ostatnio?
Oczywiście, że tak. Biegnę. Trzymaj miejsce dla mnie.
Oj. A gdzie ty pobiegłeś, panie drogi?
Ojej, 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 ojej.
Oj, gdzieś daleko bardzo ode mnie biegłeś.
Oj, w drugą stronę. Zgubieni po dwóch stronach boiska, tak polska reprezentacja w piłkę nożną.
Tak.
Oni chyba strzelają w tego, podpalają tego drudzia.
Dobrze się bawię.
Tak, dobrze.
Hej, naprawdę dobrze się bawią. Lepiej ode mnie.
Tak.
Ja im trochę zazdroszczę. Czas ukrócić tą zabawę.
O, Boomer rozwiązał wasz problem. Jeszcze pięciu przeciwników w tej rundzie.
Cztery. Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Trzech. Dwóch.
Oj, jasna cholera!
O.
Więc po niewątpliwym sukce- sukcesie, jakim było tryb Hordy, przenosimy się do zupełnie nowego trybu, czyli trybu bestii, w którym Paweł i Krzysiek wcielą się w rolę złych lokustów i będą męczyć ludzi.
I bardzo mi się spodobało, bo Paweł tak spytał, o co tu może chodzić? I pierwsze zdanie, jak się przeczyta, to jest kwintesencja wszystkich strzelanek. Twój cel w każdej rundzie jest prosty. Zabij wszystkich ludzi, nim skończy się czas.
Więc czy nasi szlachetni bohaterowie w ciągu minuty rozszlachtują wszystkich, wszystkie ludzkie psy, bękarty koalicji?
Tak, tylko ja nie, nie, marny wybór mam tutaj rzeźnikiem, tak.
Aha, więc Paweł został rzeźnikiem.
Ja zostanę Savage Drone'em, kimkolwiek by Savage Drone nie był. Pięciu ludzi zostało. Idziemy ich pogonić.
Paweł wziął powolnego gościa, do którego ktoś się strzela. O! Zabij go, Paweł, zabij Paweł! Paweł się zakołapućkał w altance, ale no, no cóż.
W tej, o której Edyta Górniak śpiewa? Al, Altanka miała jakąś taką piosenkę o, z olimpiadą.
A nie pamiętam. O, wreszcie. I jeszcze drugą. Oj, coś oni żyją. O nie, pomagają sobie, Paweł, zabij ich, zanim się uleczą.
Jesteś wielkim rzeźnikiem, come on.
Strasznie wolny jest.
No bo jest wielkim rzeźnikiem. A ktoś cię strzela.
Pomogę Pawłowi. Tak, nie wiem, coś się, coś się dzieje i...
Brawo, zabiliście pięciu bezbronnych ludzi. Jak się z tym czujecie?
Nie byli, nie byli bezbronni, to jest właśnie.
Nie byli bezbronni. Nie byli bezbronni.
Pff, jasne.
Byli agresywni. Strzelali do mnie.
I, rozpo...
O, tak, Paweł, bądź tickerem, mał, małym żuczkiem, który się rozsadzi.
I to jest niezłe, bo zobacz, ja rozpocząłem grę i czas już leci, a Paweł jeszcze nie ten.
O, i Paweł będzie małym skubańcem, który zginie. Na sto procent zginie. Tylko czy zabierze kogoś ze sobą?
No taka rola tickera.
A Paweł wysadził się na Krzyśku.
Tak.
Pomińmy to milczeniem.
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Macie minutę na po prostu zabicie wszystkich.
Tak, po prostu na zlikwidowanie ich.
Paweł, nie chciałbym być niemiły, ale znowu nikogo nie zabiłeś.
Hmm.
Okej, następna fala. Już trzecia fala. O mój Boże, automatyczne wieżyczki.
O, o. Mają z Aliens versus Predator
Coś dla mnie. Coś dla mnie.
Moim zdaniem,
coś.
Coś dla mnie.
moim zdaniem powinniście wyskakiwać ze ściany.
Coś dla mnie.
Nie, ja mam Kantusa, kimkolwiek by nie był, więc wezmę Kantusa. A, to jest Elite Guard, ten królowej.
A, to ten.
Ach, tu są te zasieki, one działają. Ale da się je wysadzić.
Paweł wysadził zasiek.
Nie dało się przejść bez tego.
Oj.
Czekaj, idę do ciebie w takim razie.
Wild. Jest ticker lub dziki ticker. Który wybrać? Tyle wyborów.
Ale jestem piękny.
A, o, tam nie.
Ciekawe, są bardzo agresywni ci ludzie. Bardzo podchodzą.
Tak.
Właśnie, jak na przerażonych i przypartych do muru są to... Może dlatego, że są przyparci do muru.
Są bardziej agresywni niż bestie w hordzie.
Albo nie cenią swojego życia po prostu.
Macie siedemnaście sekund na zabicie dwóch ludków.
Bo nam się czas skończy.
Dacie radę?
Dacie radę. Zawsze dajecie.
Tak.
dziesięć sekund i jeden ludek.
Uch. Siedział w wieżyczce.
Nie, jeszcze żyje, jeszcze żyje, jeszcze żyje.
I się schował.
Strzelajcie do niego. Nie.
Ja go nawet nie widziałem, szczerze przyznam.
O, ale Paweł miał go na muszce.
Tak? No to dlaczego go nie zabiliśmy?
Tak, ale żeby, żeby zabić powalonego przeciwnika, trzeba dobiec i go wykończyć, nie da się go zastrzelić.
O nie, o nie, to był zły wybór.
No nie no, całkiem, całkiem szybki jesteś, jak na tłuściocha. Powiedziałbym, że nawet niszczysz zasieki. Jest to miłe, miłe z twojej strony.
No i, ale to nie trwało długo.
A, oni mają wieżyczkę. Uuu.
O panie.
To chyba musicie zajść z flanki. To moje ulubione, mój ulubiony manewr taktyczny.
O, Paweł tutaj wcielił się w tak.
Najbardziej mi się podoba ta klasa. Gra się zupełnie inaczej niż się gra... O. Przedarłem się! Jeszcze jedna.
Nie, nie, nie. Bo, bo, bokiem, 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 bokiem. Urgot, urgot, urgot. Aha, to już też nikogo nie ma.
No, myślałem, że zniszczę wieżyczkę.
I udało się?
Pali się trochę.
Co jest fajniejsze, bestia czy horda?
Bestia. Gra się zupełnie inaczej niż w kampanii Gearsów.
Horda.
Masz coś zupełnie nowego.
Ja szczerze powiedziawszy bardziej przychylam się ku hordzie.
Kwestia, w co dłużej pogramy, no.
Ja też uważam, że horda. Nie wiem dlaczego, no może tak po prostu nie lubię być tymi złymi. I,
Nie jesteś złymi, jesteś biednymi, uciśnionymi potworami, które walczą z ludzkim reżimem. Czy coś.
O właśnie, więc to wszystko, jeśli chodzi o takie tryby kanapowe, choć pamiętajcie oczywiście, że Gears of War to też normalne mecze i dziesiątki trybów do zmagania po sieci.
i kampania single.
I kampania single, nie zapominajmy o kampanii single, więc to było na kanapie z Hordą Bestii. Mamy nadzieję, że spotkamy się z wami na serwerach.